Cześć, tutaj MrAssassinu i witam Was w kolejnej powtórce gracza ekomatthew. Jest on dzisiaj na Cromwellu i jest to mapa Święta Dolina, więc zobaczmy, co tutaj ciekawego się stało. E, powtórka coś leciutko zacięła, jak widzimy, zaraz powinna ruszyć. Też wspomnę, że jest tutaj on w Plutonie. E, niestety skróciło mi niki, teraz nie rozczytam, a pierwszego niku nie rozczytam, no ale jest tu w Plutonie z jakimiś dwoma swoimi widocznie znajomymi. No i jedzie, widzimy, niestandardowo na prawą stronę mapy. Tutaj raczej się medem nie jeździ. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No i też widzimy, że ekomatthew jest na razie jak, jakby sam, chociaż te dwa ciężkie, jakiś medzik tu podjeżdżają. Z ekomatthew zjeżdża na lewo, widzimy, że to chyba będzie jednak wycofanie się. Tak, wycofuje się z flanki. Nie ma zamiaru tutaj dalej e, walczyć, a raczej czegokolwiek robić, bo nie ma to w ogóle żadnego sensu. Jest on tutaj sam na flance i też widzimy, że I S trzeci jedzie ciekawie na górkę. Co ciekawe, jest to gracz zielony i powinien wiedzieć, gdzie jechać, ale jednak widzimy, nie zawsze, nie zawsze się to sprawdza z kolorkami. ekomatthew widzę tutaj dziwnie stanął, nie wiem, przy awczu musiał coś zrobić, odebrać telefon, cokolwiek. Na razie nic ciekawego w powtórce się nie dzieje. Większość teamu jest po prawej stronie, są tam kilka, znaczy dwa medy, dwa T D ki, trzy medy nawet i jeden ciężki. No po prawej stronie mapy, znaczy na górze w sumie, tam też nie dzieje się za dobrze. Ale też pamiętajmy, że jeszcze dużo czołgów nie widać i nie wiadomo, co oni zagrają. ekomatthew, jak widzimy, ożył i zobaczymy, co będzie się działo, gdzie on będzie dalej jechał. Na prawej flance pojawia się troszeczkę przeciwników. Postanowił właśnie na nią chyba zjechać albo coś próbować jak na razie robić. Jest A T siedem, jest Super Pershing, są tam też dwa ciężkie. No i jak widzimy, na razie ekomatthew jedzie w ich stronę. Kieruje się do nich teraz definitywnie. Pamiętajmy, że A T siedem i ten Pershing mogą być teraz odwróceni i będzie ładnie można ich obijać w tył. Zresztą też T trzydzieści siedem chyba to samo zauważył i też będzie jechał w ich stronę.
No, prawa flanka, raczej górna flanka jest e, strasznie robiona przez przeciwników. No i teraz ekomatthew wjeżdża na tył właśnie A T siódemki, jak widzimy, jest ona odwrócona i można bezkarnie ją tutaj bić. No, nie ma szans w ogóle nic tutaj zrobić. Próbuje chyba się obrócić, ale dla niej jest już praktycznie za późno, nic nie zrobi. Musiałby pomóc jej Super Pershing, ale widzimy, sojusznicy też zaczynają pomagać i jest to dla przeciwników no sytuacja przegrana, przynajmniej z tej strony, bo widzimy, lewa strona, patrząc teraz na, na czołg, radzi sobie całkiem dobrze. A T siódemka jest już wykańczana, no i Super Pershing jest zniszczony. Myślałem, że zostanie staranowany, ale jednak jest zniszczony. Góra całkowicie się przycisnęła, są tam cztery ciężkie i może być z nimi trudno. No i wszyscy na mapie są praktycznie widoczni. Dwa ciężkie kampią gdzieś tam przy bazie. To ciekawe, na górze tam podjechał jakiś Super Pershing, a tutaj na mapie blisko nas zostały dwa ciężkie, trzy ciężkie, przepraszam. Ale może być to dla nich bardzo fajna sytuacja, ponieważ T dwa dziewięć się wycofuje, powinien tam zostać, a ekomatthew prawdopodobnie jedzie zabić arty, bo jest to bardzo dobra dla niego teraz sytuacja, tylko że niestety te dwa ciężkie, o w sumie trzy ciężkie, mogą mnie fajnie zagrażać. Pojawia się M czterdzieści cztery, na razie chyba nas nie widzi, teraz dopiero się zaspotowaliśmy, ale można już go bezkarnie zniszczyć, nic nie zdąży zrobić. Wykończony jest na ślepo. No i teraz będzie próba szukania kolejnych artylerii. Widzimy, jest też szansa na zrobienie medalu Pascucciego za zabicie trzech art. Jest kolejna arta, no jest niestety strasznie wychylona, na szczęście ekomatthew w samą porę związkował ją i strzeliła gdzieś tam na ślepo, znaczy na ślepo, gdzieś tam w przestrzeń. Teraz nie ma praktycznie żadnych szans. Pamiętajmy jeszcze o tych trzech ciężkich, które tu mogą leciutko zagrażać. ekomatthew, widzę, będzie szukał dalej chyba artylerii, żeby zrobić medal. Na razie nie zajmuje się tym, tym T dwadzieścia dziewięć i jego tutaj kolegą na isie siód-, isie trzecim. Jest kolejny spot, I S trzeci ginie. Tutaj artylerii już raczej nie ma. ekomatthew będzie teraz raczej przycelował właśnie w T dwa dziewięć. Czy zostanie on zdjęty? On jest tam na dobicie. Zaraz się o tym przekonamy. Góra, jak widzimy, całkowicie padła. T dwadzieścia dziewięć właśnie się spotuje i ekomatthew będzie atakował go agresywnie. Wyjeżdża piękny strzał z biodra, bez żadnego przycelowania. No i teraz podejrzewam, że będzie kolejna próba szukania artylerii. Może ona być tutaj na dole, ale to też nie jest pewne. Może mogła gdzieś się ukryć gdzie indziej. Sytuacja jest, widzimy, na dobrej pozycji. Góra jest całkowicie, e, zrobiona. No, wystarczy to wygrać.
Zobaczymy jeszcze coś, co tutaj się podzieje. Widzieliśmy, a raczej słyszeliśmy strzał prawdopodobnie od artylerii. Prawdopodobnie, ponieważ podjechał tu też T trzydzieści dwa. No a artyleria jak się wycofywała, mogła jechać gdzieś tam linią J cztery albo właśnie gdzieś w tą stronę, ponieważ tutaj była przestrzeń, przestrzeń całkowicie dla przeciwników otwarta i czysta. Jest artyleria, wychyla się z prawej strony, a w sumie się pojawia. Raczej tutaj Hellcat sojuszniczy go zostawi, chociaż jeden strzał poleciał. Czy drugi strzał będzie wykonany przez ekomatthew? Niestety pierwszy pudło, ale drugi już powinien bez problemu wejść. I tak właśnie ekomatthew zrobił sobie medal Pascucciego. Bardzo fajnie. Niestety strzał od przeciwnika w magazyn amunicyjny. Nie jest teraz bezpieczna sytuacja dla ekomatthew. Strzał w boczek niestety nie weszedł. tysiąc sześćset damage'a, cztery tysiące dwieście, W N osiem. Wynik na Cromwellu taki, taki nawet dobry, bardzo dobry bym powiedział. Przyzwoity. No i próba teraz zabicia T trzydzieści dwa. Hellcat z Plutonu pomaga coś tam, a raczej próbuje tutaj agresywnie go zaatakować. Nie widzimy tam sytuacji. No niestety Hellcat ginie i teraz ekomatthew będzie walczył oczywiście o specjalistę. Pierwszy strzał na, poleciał nad nim, drugi strzał w T trzydzieści dwa. Niestety dziwnie został zablokowany ekomatthew przez ten budynek, ale na szczęście wybił ostatniego przeciwnika, znaczy ostatniego, aby mieć specjalistę. Więc bardzo ładnie, tysiąc osiemset damage'a, już pięć tysięcy dwieście W N A. Bardzo fajny wynik. Jeszcze został I S trzeci, to już w sumie for-, formalność. Dużo przeciwników, przepraszam, dużo sojuszników jeszcze jest w grze. No i raczej tutaj ekomatthew nie zdąży podjechać, ponieważ tam była droga zablokowana i raczej zostanie on zabity przez sojuszników. sto czterdzieści H P, dwadzieścia dwa. No i właśnie jest I S zabity. Więc powtórka bardzo fajna jak na Kromkę. Nie ma jakiejś tutaj, nie ma znaczy tu jakiejś fantastycznej bitwy. Po prostu dobry wi-, wynik, dobra bitwa, fajnie się wszystko poukładało. Przejdźmy jeszcze do screenów z bitwy. Widzimy oczywiście standardowo masterkę, jest Fire for Effect i tutaj fajny, jeden z fajniejszych medali, czyli medal Pascucciego. I oczywiście specjalista. Przejdźmy do kolejnego screena. Widzimy tutaj największy damage dwa tysiące dziewiętnaście, nie ma szału, ale jest sześć fragów i tysiąc czterysta piętnaście damage'a. Na ostatnim panelu widzimy dwadzieścia jeden strzałów oddanych, dziewiętnaście trafionych i siedemnaście spenetrowanych. Damage'a dwa tysiące dziewiętnaście i damage'a zadanego po asyście jest aż tysiąc dwieście, czyli ponad Połowa zrobionego damage'a w całej bitwie. Bardzo ładny wynik. Dystans przebity cztery kilometry. Ekomatthew dużo się ruszał oczywiście na mapie. Cromwell to jest czołg praktycznie jak scout prawie. trzydzieści dwa tysiące zdobyte, dwadzieścia osiem na czysto. tysiąc czterysta piętnaście expa i tysiąc czterysta piętnaście, e, znaczy tysiąc czterysta piętnaście expa po prostu, nie ma żadnych bonusów, nic tutaj więcej nie wyciągnął. Więc to by było na tyle, szybciutka powtórka, ładnie zagrana. Dzięki za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie i do następnych bitew moich stałych bywalców. Cześć!